Witam was w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Sniper Elite V dwa. Ja jestem Lares. To już jest odcinek czternasty. Yy, gramy dalej. Yy, jak wiecie, mamy misję Uciec po dachu. Czyli musimy wejść schodami, co biegliśmy ostatnio, na samą górę. I chwila, chyba tędy. Nie tędy. Tutaj. O, jest amunicja. Snajper, trzeba go najpierw zabić. To będzie nas trafiał, trafiał, aż nas zabije. Przeszło na wylot. No skąd jeszcze biją? No, stamtąd. O, tam gdzieś jest. Wejdzie. Bardzo ładnie. Jeszcze gdzieś jest gość. Aha, na tym się schował. To już. Dobra. Idziemy dalej. Skąd? Chwilunia, chwilunia. Cofniemy się tutaj. Obczajmy sytuację. Okno. Przemieścił się, ale nic mu to nie dało. Wiedziałem, że gdzieś jeszcze z tej strony będzie jakiś snajper. Ale nie myślałem, że tak blisko. Już wszystko?
Wow, przepraszam was. Znów od punktu kontrolnego. No nie, od, od znowu po ich wybijać wszystkich. Dobra, to najpierw. On jest tam już. Idziemy na górę. Wow, przepraszam was, pieprzyło mi się. Bo jak tam przejść? Myślę, że jakoś przeskoczy albo coś, chociaż nie wiem, czy zapomni- zapomniałem sprawdzić. A nie, spacją się w sumie skaka. To nie, nie wiem, jak to jest, że skoczyłem, a, a mimo to spadł. Skąd on? Tamten nie żyje. Tam gościa nie ma. Chyba że stąd jeszcze gdzieś. No, stamtąd. Ten też już nie żyje. Dobra. Dalej. Gdzie oni są dalej? Pewnie się pokażą jeszcze. Tam powinien być. Ten, jeszcze tam sprawdzimy na górze samej. O, tam. Już tam jest. I tam na dole chyba też już jest. Bo ktoś do nas strzela. O, miałem rację. Już był tam. I góra jeszcze nie ma. Tak myślałem, że miałem wejść do budynku, którego nie, nie zauważyłem. Tak naprawdę.
Nawet sporo jest tutaj tych snajperów, którzy nam przeszkadzają w dotarciu do końca. Co ja robię? Z kościoła. Wieżyczka. O, dostał, ale ja myślę, że w ogóle nie trafiłem. Dobra, i chyba na razie to wszystko. I za chwilę pewnie będziemy mieć już następną misję. Tak jest. I to mamy wynik dwadzieścia dziewięć tysięcy punktów. Najdłuższy strzał z, z dwustu ośmiu metrów. Nawet, nawet. Ogólny czas gry dwadzieścia dziewięć minut graliśmy. siedemdziesiąt cztery procent celności. No nawet dobrze. Zaczynamy kolejną misję w tym odcinku.
I headed out immediately, praying I'd still have time.
Wyrzutnia Kopernik.
I had to get into position to take out that rocket.
Czyli pewnie będziemy musieli powstrzymać jakimś, jakoś yy,
That would be hard enough. But to make matters worse, only a full fuel tank would generate a big enough explosion to burn off all traces of the Tavern payload.
zniszczyć to to. Tak jest. Która pozwoliłaby mi zniszczyć pocisk.
I only had a small window between fueling and launch.
Eksplozja mogłaby zniszczyć ładunek to miał krótką chwilę będzie. Yy, czyli musimy trafić w ch-, chwili yy, wtedy, kiedy ta rakieta będzie już zatankowana i kiedy ona już będzie powoli wystrzeliwana. Tak naprawdę to jest kilka sekund i musimy tak to zrobić. Dobra, z naszego Wellorda ich rozwaliliśmy. Chwilę, pierwszą misję co mamy to odszukaj odkopy. Okopy, przepraszam. No to dobra. Eee, chwilunia. Rozejrzymy się. No już się nie da się rozejrzeć. Gin.
Czyli rakiety zniszczymy w odcinku pewnie piętnastym. No, ogień. Chyba. Nie wiem, po co ja tam stoję. Dobra, idziemy tędy. Tutaj jest, mamy widok na ten karabin. O, na ten też. A ruszyło mi się. No to dalej idziemy, ale nie kładź się, tylko powoli idź. O, idziesz powoli, o, właśnie. Aha, tam. Niemcy, Rosjanie. Nieźle. Dobrze by było, jakby ci Niemcy bili się z tymi Rosjanami. Załóżmy o właśnie o tą wyrzutnię, żeby ich nie wystrzelić. Wtedy byśmy mieli nawet ułatwione zadanie. Ale znając życie twórcy gry, aż takich prostych zadań to by nam nie, do, nie dali do zrobienia. No wstawaj. Wow. Przejdziemy kościołem. Kościele, amunicja. Widzę, że proboszcz nie siedział z założonymi rękami. <laughs> um, dobra. Tutaj podejdziemy tędy. Jest dobrze. Idziemy dalej.
Ech, chwila. Odszukaj okopy, no dobrze, tu mamy dojść. Tylko nie wiem, czemu mi nie zalicza. Może najpierw musimy e, zaliczyć ten punkt, który tam był, ale nie wiem nawet. A nie, dobrze, zaliczyło nam. Teraz dalej. No jaki mamy nowy cel? Odszukaj wyrzutnię V dwa. Czyli musimy się tam przedostać w jak najprostszy sposób, który będzie pewnie e, po prostu wystrzelać ich wszystkich po kolei i to będzie tyle, bo tak to będzie najprościej. Chwila, to okopami jak pójdziemy to cały czas w prawo aż do ostatniego zakrętu. I tam jakoś widzimy, chyba że tędy spróbujemy. Nie wiem, jeszcze zobaczymy. Na razie pójdziemy tędy. Nie wiem, czy on nas będzie gonił, ale tędy może przejdziemy. Tu mamy kogoś. No. I kto tu jeszcze jest? Jakieś niespodzianki? Miłe lub mniej miłe. O, sztabkę złota mamy. Przeszukamy go. Chwila. Gdzie jesteśmy? Aha. To wyjdziemy tędy. Tam mamy iść. No chodź.
Он где-то здесь! Ну-ка покажись, снайпер! Он где-то здесь!
Tak, on tu gdzieś jest. Jesteśmy tutaj nadal. Mam, macie rację, tylko nie mam za bardzo czasu i ochoty się z wami witać. Mogę się z wami jedynie pożegnać, co zajmie o wiele krócej. Popatrzymy na bok, a nie, nie ma tutaj nikogo. Na razie nie wiedzą, gdzie jesteśmy. To jest, tyle jest na razie dobrze. Podejdziemy do góry.
Tylko chwila.
У нас потери.
Tam gdzieś mamy iść. Tak, chyba tak. To szybko podejdziemy tam. Ej, no co jest?
Он где-то здесь!
Noś mnie. On. Tak myślałem, że snajper. Bo taki tor pocisku to może być tylko od snajpera, nie? Dobra, ale my już nie będziemy się zajmować nimi.
Никому не высовываться!
Weszliśmy do jakiegoś pomieszczenia pociągu. Na razie pójdziemy po cichu. I tutaj pewnie gdzieś będzie ta wyrzutnia, bo mamy dwadzieścia dziewięć metrów. To pewnie to będzie miejsce, w którego możemy ją zniszczyć. Ale najpierw weźmiemy granat. Wow. Źle rzuciłem za pierwszym razem. Thompsona mamy. Weźmiemy P P S chyba. Gdzie ta rakieta jest? A, ona się jeszcze ładuje. Dobra. Tankuje, przepraszam. A ten nie ma jakiejś amunicji jeszcze do P P S? Nie ma. Oni tędy będą wychodzić, tak mi się zdaje. To może by my spróbowali podłożyć minę pułapkę, ale to na razie nie teraz. Wow.
Я найду тебя, сука!
Tutaj ruskie są.
No, no nie, co za linka. Ona już się powoli podnosi, ta rakieta. Aha, tu. Dobra. Ten zginął. Musimy wyczuć moment, w którym ta rakieta zostanie odłączona od, od tej rury z paliwem. Tutaj też musimy patrzeć, bo oni też tędy będą przychodzić. Tego najpierw zabijemy. Tam był jeszcze jeden, bliżej. Uchwycimy go, uchwycimy go. Dobra. Kolejnego. O. Odłącz ją w końcu. Gdzie jest kolejny kandydat? A tam nikogo nie ma? Nie ma. O, tego zabijemy. Hmm. Tego. O, odpalajcie już w końcu tą rakietę. Tutaj nikt nie idzie, podejrzana sprawa. Nadal będzie startować. Przygotowują się do wystrzelenia.
Jest, udało się. Chyba, żem trafił. Musi wejść, musi. Jest, trafiłem. Myślałem, że już nie trafię. I kabum. Bardzo ładne kabum. Przy okazji wybiliśmy ich trochę. Znaczy trochę, cały plac. Ale nasz hipek przeżył. I koniec misji. Była ona krótka, tak jak yy, dwie misje temu, jedna z misji. Mamy wynik dwanaście tysięcy dwieście dwadzieścia jeden metrów, jedna sztabka. Ja się z wami żegnam. Na razie.